Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio, witajcie w krótkich informacjach. Kochani, w zbliżającą się sobotę, jak pewnie niektórzy wiedzą, a jeszcze nawet dzisiaj wyjątkowo, jeżeli, jeżeli nawet zauważyliście, nawet specjalnie założyłem mm, koszulkę, no jak dobrze widać. Właśnie zbliża się w sobotę druga edycja właśnie tej oto imprezy, czyli Orange Video Fest. Oczywiście teraz to ma troszeczkę inną nazwę, bo to też bardziej w kierunku Fantasy Expo, więc to już raczej jest bardziej taka oficjalna nazwa, ale konkretnie to jest taka druga edycja Orange Video Fest. Kochani, w sobotę Warszawa, Hali Torwar, odbędzie się zjazd kolejny youtuberów. Oczywiście ta impreza dopiero się co prawda rozkręca, ponieważ jeszcze ludzie o tym oczywiście nie wiedzą, ale jak dobrze wiecie, już jest piątek, więc no, jutro już akurat ta impreza się będzie się rozkręcała. Ale oczywiście youtuberów oczywiście nie będzie brakować. Oczywiście tych znanych, mało znanych, oczywiście mnie też również nie będzie brakować. E, ale też pewnie wielu innych, których zaraz Wam zaprezentuję. E, będzie oczywiście IZAK, będzie Rock, będzie Graba, Nervarien, Disu, ArQuel, Jdabrowsky, S K K F, no i Kubon. Ale to są oczywiście oficjalne informacje na stronie Fantasy Expo, do którego oczywiście Was zapraszam, jeżeli ktoś chce więcej informacji. Oczywiście bilety są aktualnie chyba jeszcze dalej dostępne, więc jeżeli ktoś jeszcze nie nabył, to sobie możecie na stronie Fantasy Expo sobie nabyć. Oczywiście tam nie będzie brakować oczywiście pewnych konkursów, jakichś tam wydarzeń, oczywiście gier również, ponieważ skoro Fantasy Expo się do tego włączyło, to oczywiście gier tutaj oczywiście też nie będzie brakować. Ale jeszcze kolejna rzecz, o której za chwilkę Wam powiem. Ale już zakończąc to wszystko, oczywiście zapraszam, jeżeli ktoś oczywiście na tą imprezę chce się wybierać. Ja oczywiście będę, może kogoś tam, może mam nadzieję, że jeszcze spotkam jeszcze przy okazji, ale to jest taki, można powiedzieć, pierwszy w sobotę wydarzenie od samego początku do samego końca. Oczywiście drugą teraz najważniejszą rzeczą, o którym sobie już tutaj przygotowałem, bo ja oczywiście w sobotę będę od samego rana na nogach, więc to musicie troszeczkę zauważyć. Nie wiem, czy wiecie, prócz Orange Video Festa, którym tam będę prawdopodobnie od godziny ósmej, bo oczywiście bramy pewnie będą otwarte pewnie od dziewiątej trzydzieści albo od dziesiątej.
Ale tam wolę być jak najwcześniej, żeby troszeczkę ominąć te kolejki, można powiedzieć. I będę prawie prawdopodobnie na, całym, na cały dzień. Zobaczymy, jak to jeżeli będzie wszystko wyglądało. Ale prócz tego, tego samego dnia Megastore Komputronik w Warszawie też również, jeżeli ktoś chce, to proszę, możecie sobie w Google wpisać czy coś takiego. Ja oczywiście sprawdzę. Odbędzie się maraton gry Dying Light. Jeżeli kojarzycie, jeszcze pamiętacie może z unboxingu u mnie, gdzie zaprezentowałem przedpremierową wersję Dying Lighta. Oczywiście mówiłem wam o tym, że będę chciał Dying Lighta oczywiście ograć, ale to już mniejsza z tym. W sobotę odbędzie się nocny turniej, yy, nocny turniej tej gry oczywiście. Ja tam się oczywiście wybieram, będę oczywiście od samego początku do końca. Będzie tam jeden z gości specjalnych, czyli Tivolt, który znowu przyjeżdża do Warszawy, żeby jako, można powiedzieć, taki współorganizator, który będzie prowadził tą imprezę, która, no, można powiedzieć, będzie niesamowita, ponieważ z jednej strony będę miał okazję sobie zagrać w Dying Lighta i jeszcze przy okazji będę mógł wypróbować coś, o czym pewnie może się dowiecie już za chwilkę, ponieważ biorąc w tym udział oczywiście będzie można zagrać na no, nowoczesnych chyba laptopach, chyba, tak, na laptopach Asus R O G G siedemdziesiąt pięć jeden J T. Pewnie gdzieś tu będzie zdjęcie na pewno tego sprzętu. No i będzie można oczywiście przy okazji do wygrania zapewne będą nowoczesne myszki, które Komputronik przygotował dla zwycięzców i pewnie może dla tych, którzy, nie wiem czy wiecie, najlepsza dziesiątka awansuje do tak zwanych, zwanego turnieju pojedynku między Warszawą a Poznaniem, więc to też będzie troszeczkę taki prestiż, troszeczkę walki o reprezentowanie miasta w turnieju, więc to biorę też oczywiście jako dużą uwagę i oczywiście postaram się jak najlepiej się na to przygotować, więc od jutra przygotuję się u kogoś w przygotowaniu do rozgrywki. Poprosiłem go, żeby troszeczkę tam pokombinował i postaram się potrenować. Myślę, że to się uda przy okazji. Mam nadzieję, że mm, z czasem też również i myślę, że się nam uda. I tak jak już powiedziałem, do wygrania pewnie będą nowe myszki, będą pewnie jeszcze jakieś inne gadżety, na pewno pewnie coś cennego, a nawet podobno główną nagrodą będą najnowsze laptopy właśnie Asusa. Więc y, będzie troszeczkę walki, będzie troszeczkę ciekawie i myślę, że na pewno się opłaci. Oczywiście na moim kanale będzie można zobaczyć relacje oczywiście z Orange Video Festa oraz z, z nocnego maratonu Dying Lighta. Także jeżeli ktoś chce, oczywiście zapraszam też również na nocny maraton od godziny dwudziestej drugiej w Megastore Komputronik. Jeżeli ktoś nie wie, oczywiście też również zapraszam do wpisywania, tam wszystkie informacje pewnie będziecie też mieli. No i, i chyba tyle chciałem wam się wypowiedzieć. Także dzięki wielkie za obejrzenie i do usłyszenia i do zobaczenia na imprezach. Na razie, cześć!